Co zrobić, żeby trwać w miłości Jezusa? Czy jest na to jakiś sposób? No jest. Jezus wydaje dzisiaj bardzo konkretne polecenia. Dużo dzisiaj mówi o miłości i widać w tym, co mówi, że miłość to nie są jakieś tkliwe słówka, ale że w jego wydaniu miłość to jest gigantyczna siła. Mam nadzieję, że ja i ty będziemy mogli jej skosztować i trwać w niej. Miłość, jaką pokazuje Jezus, to jest coś, co zmienia nasze życie, to jest zdrowie, to w ogóle to jest życie. Miłość w ujęciu Jezusa i Maryi, jego matki, relacji z nią, relacji z apostołami, to widzimy, że jest ciągłe działanie, to jest ciągła interakcja, to jest coś, co całkowicie przenika, wypełnia życie. I do tego Jezus dzisiaj ciebie zaprasza. Niezwykłe słowa. Polecam wam też świetną medytację w aplikacji Modlitwa w Drodze. Jeżeli jeszcze nie ściągnąłeś aplikacji Modlitwa w Drodze, to polecam, ściągnij ją dzisiaj i postaraj się włączyć tą dzisiejszą medytację, bo przyprowadza ona wspaniale przez dzisiejsze słowo. Jezus wydaje polecenie uczniom: trwajcie w miłości mojej. Ale też podaje warunek i stąd wynika nauczanie Kościoła, w którym jestem, Kościoła katolickiego, które kocham i w które bardzo mocno wierzę, się angażuję, bo widzę, że jest prawdziwe, że nie wystarczy wyłącznie raz w sercu uwierzyć i ustami wyznać, jak głoszą niektórzy. Bo nie tak naucza Jezus. Trzeba bardziej słuchać Jezusa niż jakiegoś człowieka, który przyszedł dawno temu i powiedział, tam, co tam Kościół, ja wiem lepiej. Jezus tutaj, zobacz, pokazuje, że jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, wtedy będziecie trwać w miłości mojej. Czyli potrzebne jest zachowywanie Jego nauki, Jego przykazań, żeby w niej trwać. Czy to znaczy, że miłość warunkowa jest ze strony Jezusa? Nie. Jego miłość dla nas jest bezwarunkowa, ale możemy się od niej oddzielić. W jaki sposób? No, Jezus tutaj w tym słowie też pokazuje. Mówi, że On słucha swojego Ojca, a my możemy posłuchać przeciwnika Jezusa i zrobić nie to, co Jezus każe, tylko to, co mówi przeciwnik. To słowo dzisiejsze ma tak wiele znaczeń. Jezus między innymi mówi, że powiedział to wszystko, żebyśmy mieli życie w pełni. I niech we wszystkim Ci Pan błogosławi.